Ok, cześć, witam wszystkich. Słuchajcie, e, buenos dias. Dzisiaj zrobimy krem e, z dyni. Krem z dyni jest już na stronie, oczywiście wszyscy wiedzą, jak się robi krem z dyni, gotuje, miksuje, nie ma tutaj dużej filozofii. Ja chcę tylko Wam pokazać taki krem z dyni z takim akcentem trochę orientalnym, ponieważ y, często mówią mi ludzie, że te wszystkie kremy to są takie mdłe, niedobre, to tak jak się jadło kiedyś w przedszkolach, szpitalach, jakoś tak nie smakuje. No sobie tak pomyślałam, że zrobimy krem z dyni, ale dodamy troszeczkę y, langostinos, czyli takie większe krewetki. Y, mogą być obrane, mogą być mrożone, z tym, że no, żeby były świeże, to znaczy żywe, nie, nie gotowane, tak? Ja mam akurat takie, będę musiała je obrać i potem je podsmażymy. Mamy dynię, mamy, słuchajcie, troszeczkę y, śmietany, mamy curry, tu Hiszpanie mówią kury, no oni zawsze wszystko czytają tak, jak się pisze, więc nawet William Shakespeare mówią e, tak, jak się pisze, wymawiają po hiszpańsku, jest to dosyć e, śmieszne.
Yy, potrzeb
Potrzebujemy też mleko z kokosa, tak? Ja mi się wydaje, że w Polsce się dostanie, z tym, że jak nie, albo nie lubicie tego posmaku, no to słuchajcie, można, można to zastąpić większą ilością tej, e, tej śmietany, tak? Mleko z kokosa podgrzejemy razem ze śmietaną i zredukujemy na taki gęściutki sosik, ale to zaraz się zobaczy. Także najważniejsze, trzeba obrać tą dynię. Ta jest dosyć twarda, ma bardzo grubą skórę. Pokroić na takie trzy cztery centymetrowe e, e, kawałeczki i zrobimy ją niegotowaną, tylko słuchajcie, uporałam się już z tą e, dynią, calabaza po hiszpańsku, jakbyście chcieli wiedzieć.
Ok, w piekarniku, tak?
Taka moja trochę kiepska, bo było bardzo dużo nasion, jest taka cieniutka, więc trzeba ją pokroić i na takie kawałeczki. I teraz tak, wymieszamy ją z oliwą. Słuchajcie, zobaczcie, ja już pokładam te, te kawałki dyni, tak?
Na blaszkę, jak
Yy, tak jak mówię, obleję je tutaj dobrze, wy, wymoczę w tym, w tej oliwie. I teraz wrzucę do piekarnika, tak? Będziemy pilnować, tak jak mówię, około słuchajcie, zostawiamy teraz tą naszą dynię, niech ona się tam piecze.
Ok, pół godziny.
Teraz zajmiemy się tak. Wlejemy ten z koko, te nasze mleko. Można je przecedzić, jak chcecie.
Zagrzejemy.
Wlejemy teraz trochę tej śmietany i tak jak mówię, najlepiej o taką, takim mieszadełkiem będziemy mieszać, żeby to zredukować, po prostu żeby zagęścić, tak?
Ok,
Słuchajcie, teraz obieramy krewetki.
ok, zobaczcie,
Tak? Obram te Krewetki langostinos. Tu zostawiły, zostały główki, no szkoda ich wyrzucać. Ja czasem wiecie co robię, gotuję sobie na tym rosołek, odcedzam go i nawet jak w danym momencie nie mam potrzeby robienia czy paei, czy, czy makaronu właśnie z owocami morza, to po prostu ten rosół zamrażam. I potem mam taki, no Hiszpanie mówią caldo, i potem po prostu można rozmrozić i dodać do jakiegoś jedzenia, czy do zupy, jak chcemy ugotować rybnej czy innej. Także jeżeli kupiliście, warto nie wyrzucać, tylko sobie po prostu ugotować, odcedzić i zamrozić, tak?
Proszę, zobaczcie.
Jak ślicznie ona wygląda. Smaczna na pewno, w ten sposób mięciutka, tylko do zmiksowania. Zagotowałam sobie wodę w czajniku, bo jak będziemy miksować i będzie za gęste, to dolejemy ciepłej wody, nie zimnej. A teraz zajmiemy się właśnie tymi krewetkami. Tylko czekam, aż się rozgrzeje patelnia. Ok, słuchajcie, jest gorąca, wrzucam. To dosłownie jest minuta, dwie, przewracamy i zaraz będzie gotowe. Ok, krewetki już są gotowe. Wyjmujemy je. Odstańczamy. I słuchajcie, proponuję przykryć je, żeby nam nie wystygły, tak?
Ok, wsadzamy ją do...
Już bez tej oliwy, jeśli jakieś zostało, bo to puściła sok dynia i też oliwa, ale tego tłuszczu nadmiar nie ma co. Możemy spokojnie już to zmiksować, ale najpierw dodamy troszeczkę pieprzu, sól, szczyptę i trochę tej naszej curry, taką, no nie za wiele, taką oszczyptę, dobra? Bo to też musimy spróbować, jak to nam będzie smakowało, tak?
Dolejmy troszeczkę wody.
Gorącej, najlepiej z czajnika, ponieważ, tak jak mówiłam, ponieważ nie jest to gotowana, będzie za gęste. Widzicie, mało pracy. Jedyne to, to trzeba poczekać te pół godziny, aż ta nasza dynia się upiecze. Ale polecam Wam robienie w ten sposób puree, właśnie z piekarnika, nie z wody, bo jest dużo smaczniejsze. Ok, słuchajcie, teraz tak, wyłożyliśmy ten krem z dyni na talerz. I teraz co robimy?
Dla naszych gości, proszę. Układamy to tyle, ile będziecie mieli, ze dwie, trzy. I teraz na sam koniec troszeczkę tego mleka z koko, które mi się tak średnio zredukowało, ale się zredukowało, jak to mówią. I do jedzenia. Jeśli ktoś nie lubi mleka czy tej śmietany, to proszę nie dodawać, ale ten właśnie dodatek tego curry i tych krewetek nada naprawdę super smak naszej tej zupie z dyni. Także polecam.